Nazywam się Danuta Hawrylewicz, jestem pedagogiem, tyflopedagogiem. Na co dzień w swojej pracy zajmuję się diagnozą i terapią pedagogiczną dzieci i młodzieży. Prowadzę zajęcia z dziećmi i z młodzieżą z trudnościami w uczeniu się, takimi jak ryzyko dysleksji, stwierdzona dysleksja, dysortografia i dysgrafia, ale również prowadzę zajęcia z dziećmi i młodzieżą z wadą wzroku, z centralnymi zaburzeniami przetwarzania słuchowego, jak również ze spektrum autyzmu. W swojej pracy diagnostyczno-terapeutycznej wspomagam się metodą Johansena. Jest to metoda, która należy do niestandardowych metod treningu słuchowego, a ma na celu poprawę przetwarzania słuchowego, ale również zdolności koncentracji, zdolności procesów pamięciowych. Bardzo pomaga w rozwoju mowy u dzieci, a także kształtowaniu umiejętności poprawnej artykulacji. Jest skierowana dla dzieci od 3. roku życia, jak również dla dzieci w wieku szkolnym, młodzieży i dla dorosłych. Oferuję również wsparcie rodzicom i nauczycielom poprzez organizowanie i prowadzenie różnorodnych warsztatów, prelekcji na tematy, w których się specjalizuję, jak specyficzne trudności w uczeniu się i autyzm.